To kolejna edycja projektu Lubuskie Kobiety Wino Śpiew. Po pierwsze cudowne kobiety, inspirujące, motywujące, pokazujące, jak wielka siła w nas tkwi i jak wiele możemy. Te wywiady to jest po prostu sztos. Później mamy networking przy dobrym jedzeniu, przy dobrej kawie, a później mamy koncert zespołu.
Lubuskie Kobiety, Wino i Śpiew, mamy to wszystko. Mamy wino, czyli nasze lubuskie winiarki, kobiety, które prowadzą winnice. To też jest nowość i też nie każdy wie, że mamy takie wspaniałe kobiety. Winko mamy śpiew, czyli w tym roku światowa, ogólnopolska kapela. Byli członkowie zespołu Republika z nowym projektem Czarno-białe ślady, piękne ballady w hołdzie Grzegorza Ciechowskiego. Kobiety trzeba wspierać. My po to założyłyśmy fundację, żeby te kobiety wspierać. Jest coraz lepiej, czyli już widzimy kobiety w polityce, widzimy kobiety w świecie nauki, widzimy w biznesie. Natomiast one trochę jeszcze są schowane. My je wyciągamy, ale nie robimy to na siłę. Robimy to delikatnie i okazuje się, że te kobiety mają taki potencjał i lubuskie kobiety w ogóle są pełne potencjału pomysłów, zaangażowania i to chcemy pokazywać wszystkim.
Druga edycja imprezy, która się nazywa Lubuskie Kobiety, Wino i Śpiew, ma służyć promocji przedsiębiorczych kobiet. Kobiet, które robią fantastyczne rzeczy, które radzą sobie doskonale, mają służyć jako inspiracja dla pozostałych pań. No wino wiadomo, że wśród przedsiębiorczych lubuskich kobiet są również winiarki, więc one będą opowiadały o swoich doświadczeniach. No i na koniec oczywiście muzyczna niespodzianka. Myślę, że panie będą bardzo zadowolone.
Lubuskie kobietami stoi i to kobietami o silnych osobowościach. Wiemy, bo ostatnie lata pani marszałek to przecież kobieta, ale myślę, że i na czele, tak jak tutaj w Kłodawie, stoi pani wójt o silnej osobowości. Spotykam wiele kobiet, które zmieniają moje życie i myślę, że ten wieczór też temu będzie służył. Takich kobiet w województwie lubuskim mamy bardzo dużo, czyli takie, które się odważyły, żeby pokazać, jakie jest ich wnętrze, bo ono jest zawsze czułe, ale okazuje się, że też bardzo skuteczne i wpływające na mężczyzn, a mówi się, że przecież co z tego, że mężczyzna ma głowę, jak żeby ona dobrze była poruszona, musi być szyja, a ta szyja to właśnie kobieta i taka silna kobieta u boku mężczyzny robi z niego prawdziwego mężczyznę.
Jest taki żart, że nauka jest kobietą, więc ja myślę, że wszystko to, co jest nauce potrzebne, jest w kobiecie, więc myślę, że wszystko, co się wiąże z rzetelnością nauki, obiektywnością nauki, no i taką dociekliwością, to myślę, że jest związane z tym, co robią kobiety w nauce. Kompetencje miękkie z jednej strony, ale myślę też, że taka rzetelność prawnicza również, bezwzględnie, ale to natura zawodu, myślę, z tego to wynika. Natomiast też myślę, że te obszary, w których my walczymy O to, żeby w równości funkcjonować. Więc myślę, że to jest ten też taki ważny obszar, w którym my bierzemy udział, obszar doradczy, no ale też badawczy.
Wydaje mi się, że poczucie estetyki to jest głównie to, co ja bym chciała przekazać w tych moich serwowanych daniach. Estetyka, nawiązanie do wydarzenia, czy to jest wydarzenie kobiece, także aranżacja stołu, to mnie niezwykle fascynuje. Rok temu byłam jeszcze jako uczestniczka. Dzisiaj już spełniam swoje marzenia i serwuję dania dla tych cudownych, uroczych kobiet w formie finger foodów. Także niezwykła chwila dla mnie. Cieszę się niezmiernie.